Autobus!
Znaleźć go, zanim nam zwieje!
Musimy sprawdzić, co jest w środku.
Ty!
Idź i przeczesz ulicę.
Zabił go! Zabił go!
Kurwa.
Okej, to już chyba wszyscy. W porządku?
<laughs> Tak, chyba tak.
To dobrze, bo musimy się stąd wydostać. Wiesz, co robić. Rozejrzyj się za czymś, co się nada.
Tak jest.
Widzisz coś?
No, dalej! Dobra, przechodź. Wymyśl, jak otworzyć te drzwi.
Tu jest naprawdę okropnie.
Eli!
Okej. Dobra, idź!
Dobra, ma. Daj.
Zobacz.
Jebani łowcy. Widzisz, to mogliśmy być my.
O rany. Wielu ludziom się nie udało.
Powinienem był zawrócić tę cholerną ciężarówkę.
Przeżyliśmy.
Ledwo. Dobra, chodźmy stąd.
Skąd wiedziałeś?
O czym?
O zasadzce.
Walczyłem po obu stronach.
O. Więc często zabijasz niewinnych ludzi? A, czyli często.
To ty powiedziałaś.
O, pewnie te dupki tutaj śpią. Albo raczej spały.
Do dzieła. To nam pomoże.
O, ci chyba nie byli zarażeni.
To nieważne, nie zatrzymujmy się. No dobrze, jest most. Tak się stąd wydostaniemy. Eli, zwolnij, zaczekaj na mnie.
Co? Jestem tutaj.
A może mi dasz pójść przodem i ściszysz nieco głos?
Okej! O! O! Umiem gwizdać! Ale bajer!
Świetnie. Masz kolejny powód, żeby mi dogryzać. Eli się ucieszy.
Co tu się stało? To twoi koledzy łowcy tak robią? Twoi kumple łowcy to zrobili?
Słodko. Stawiam na wojskowych.
Dlaczego zabili tych wszystkich ludzi?
Nie wszystkich mogli wpuścić.
I co, i tak po prostu ich zabili?
A martwi się nie zarażają. Poświęcasz kilku, by uratować wielu.
Pojebane to.
Tak.
Co to było?
Nie wiem. Eli, schyl się.
Gdzie się uczyłeś strzelać?
Ukryj się.
Miałeś całe stado i niczego nie trafiłeś.
Zaraz trafię ciebie.
<laughs> Widzę, że naprawdę się wkurzyłeś. Jeśli potrzebujesz lekcji, chętnie ci pomogę.
No, dobra.
Gdzie oni są? Powinni tu być.
Pracują na autostradzie. Nie zdziwię się, jeśli złapią następnych turystów.
To miejsce to żyła złota, cholerni szczęściarze.
Skoro na nich czekamy, sprawdź, czy da się coś tu zebrać.
Nic tu nie ma, chodźmy dalej.
No, pieprzyć to. Nie mam zamiaru dłużej czekać. Zobaczmy, co kombinują te dupki.
Zawsze to robią. Przysięgam, że jeśli znowu coś przed nami ukryją...
Jasne. I co wtedy zrobisz?
Zobaczysz.
<laughs> Zobaczę.
Chyba sobie poszli. Ach, oni mnie przerażają. Ach, czy po tym mieście kręcą się tylko łowcy?
Na to wygląda.
Strasznie daleko ten most.
Dotrzemy tam.
Wow. Punkt kontrolny bez żołnierzy wygląda dziwnie.
Tak wygląda większość stref. To miejsce jest opuszczone od dłuższego czasu.
Dajcie nam nasze racje. Dlaczego nie dali im jedzenia?
Czasami się kończyło. Częściej jednak wojsko nie chciało go oddać.
W Bostonie takie rzeczy się nie działy.
Uwierz mi, to działo się wszędzie.
Słyszę łowców.
Ja też. Postaraj się być cicho, okej?